W końcu czas na obiadek. Wyciągnę moje ulubione smakołyki. O nie, tu jest pusto. Nie ma co jeść. Zjedz jajeczko, wnusiu. Babciu, dziękuję. Nikt już nie je takich jajek. Zobacz, jaką mam fajną foremkę do jajek na twardo. Wow, widziałam taką u jednego blogera z TikToka. Super. Babciu, nie jesteś już trendy. Nikt jeszcze nie odmawiał smakołyków babci. A Suzy odmówiła. Dobra, skończcie. Ogłaszam wyzwanie. Oboje będziecie dla mnie gotować. Chcę zjeść burgera. Wiem, jak go zrobić. Burgery są bardzo niezdrowe, ale babcia wie, jak napełnić je witaminami. Wezmę troszkę świeżych warzyw. Pomidora, ogórka, cebulę, zieleninę i kotleta. Nie będzie mi to potrzebne i to też nie będzie mi potrzebne. Banan? Dodaje się go do burgerów? Oczywiście, że nie. Czas pokroić wszystko na plasterki. Im cieńsze będą, tym smaczniejsze. Och, jak ciężko się to kroi. Zmęczyłam się. Nikt już nie używa noża. Patrz, jaką mam krajelnicę. To urządzenie, które potrafi cienko pokroić warzywa i owoce. Jest bardzo łatwe w użyciu. Nie musisz się martwić, że się skaleczysz. No i proszę, wszystko gotowe. Co? Jak? A tam babcia i tak zrobi lepsze. Nikt nie zna się na smażeniu kotletów lepiej niż babcia. Mmm, ładnie pachnie. Zgadza się, a jakie to proste. Nie potrzeba żadnych gadżetów. Zobaczymy. Mam pomysł. Mam taki rozdrabniacz. Wrzucę do niego czekoladowe kulki i zmielę. Powstaną drobne okruchy. O tak. Z tego powstanie kotlet do burgera. Dodam sporo sosu czekoladowego, aby wszystko dobrze się nasączyło i można było wymieszać kulki z czekoladą. Teraz dobrze wymieszam. No i proszę, czekoladowy kotlet gotowy. Umieszczę go w burgerze. Na wierzchu dodam marshmallow. I więcej sosu czekoladowego, aby burger był soczysty. Przykryję wszystko bułką. Voila, burger gotowy. Nie, to nie jest burger. To jest burger, a twoje danie to nie wiadomo co. Jeszcze nie skończyłem, babciu. Teraz przysmażę go za pomocą palnika. Pianki się podpieką, bułka zyska chrupiącą skórkę, a czekolada będzie gorąca i ciągnąca. Ted, zaraz wywołasz pożar. No, teraz gotowe. Można próbować. Wow, moje ulubione burgery. Spróbuję najpierw tego.
Mmm, wyśmienity. Bardzo mi smakuje. A ten burger jest jakiś dziwny. Wezmę gryza. Wow, to czekolada! O rety! Jest pyszny. Ogłaszam go zwycięzcą. Hurra, wygrałem! Wiedziałem, że ci się spodoba. Ale jak to? Ile my tu mamy wszystkiego? Co tym razem wymyśliłaś, Suzy? Chcę pizzę. Pepperoni. Z pieczarkami i serem. Zaczynajmy bitwę, babciu! Babcia jest mistrzynią w kategorii wyrabiania ciasta. A teraz wezmę się za pomidora. I zamienię go w sos pomidorowy. O tak, trzeba to robić z wielką siłą. Teraz rozprowadzę sos na cieście. I drobno posiekam warzywa. Uff, zmęczyłam się. Co tam masz, Ted? To, droga babciu, jest krajelnica i tarka do warzyw. Multislicer do owoców i warzyw. Z łatwością można nim posiekać cokolwiek. Na przykład pokroić w plasterki kiełbasę. Albo nawet pieczarki. Widzisz, jak fajnie to wychodzi? Pomidory z łatwością można zamienić w papkę. Ta krajelnica jest tak mocna, że posieka nawet kukurydzę. I banana. Nie potrzebuję go, ale tak mi się spodobało, że musiałem to zrobić. Teraz wyłożę to wszystko na ciasto. Nadzienie gotowe. Jak ja zmęczyłam się tarkowaniem tego sera, to naprawdę ciężka praca, nie na moje lata. Babciu, spójrz na to, ser potraktuję rozdrabniaczem. Włożę do niego małe kawałki. I gotowe. Kilka prostych ruchów. I mamy. Niesamowity aromat. Można posypać nim pizzę. E, babciu, gdzie się podziałaś? Gdy sobie tak siekałeś wszystko, co wpadło ci w ręce, babcia zrobiła pizzę. Wielkie mi rzeczy. Piekarnik to przeżytek. Mam tu palnik. Czas go odpalić. Podpiekę ser, rozpuści się i przykryje resztę nadzienia. Co jest to? Nie igraj z ogniem, młody człowieku. Jak mi się to podoba. Pizza gotowa. Doskonale, można próbować. Babciu, Suzy czeka. Smacznego! Obydwie pizze wyglądają wspaniale. Spróbuję kawałek.
O, to jest naprawdę pyszne. Bardzo apetyczna pizza. A ta pizza wygląda dosyć niezwykle. Co to, surowe ciasto? Ted, nie włożyłeś pizzy do piekarnika? Nie mam zamiaru jeść surowej pizzy. Oczywiście wygrywa babcia. Ja? Tak, ja i moja pizza. Babcia wygrała, ucz się, wnusiu. Brawo dla babci. Wow, jak tu dużo wszystkiego! Truskawki! Nie dotykaj to dla Suzy. Zobacz, o co prosi. Mam ochotę na owocowy koktajl. Dacie radę? Oczywiście, Suzy, babcia już się bierze do pracy. Będzie miał w sobie tyle witamin. Truskawki kroję w cienkie plasterki. A teraz pokroję banana. I wszystko wrzucę do wysokiej szklanki. A teraz rozgniotę to widelcem. Właśnie tak. Powstanie puree z truskawki i banana. To będzie takie pyszne. Widelcem? Serio? Takie rzeczy robi się w blenderze. Zaraz ci pokażę. Mam taką krajelnicę do jabłek. W mgnieniu oka jabłko jest w kawałkach. Do arbuza też jest krajelnica. Patrz, jakie to łatwe. A dzięki mechanicznej obieraczce mogę bez problemu usunąć skórkę z mango. Z kolei slicer pokroi banana na cienkie plasterki. A to jest gadżet do obierania ananasa. Można nim łatwo wydobyć miąższ. Gotowe! Teraz tylko wszystko wrzucić do blendera i włączyć szybkie obroty. I tyle, zaraz będzie super koktajl. Podam go w skórce od ananasa. To będzie tropikalne smoothie jak na wyspie. Mucha nie siada. Ej, babciu, uważaj, zaraz się rozleje. O, dzięki, Ted. Babcia nie ma tak ładnego koktajlu jak ty. Szkoda, że nie miałam takich gadżetów. Proszę, Suzy, wszystko gotowe. O rety! Super! Najpierw spróbuję tego koktajlu. Jest pyszny, prawdziwie tropikalny. A co to? No też niezły. Nawet nie wiem, który wybrać. Chyba bardziej smakuje mi ten egzotyczny koktajl. Hurra, wiedziałem, Ted znów wygrywa. To przez twoje gadżety. Podobało ci się to wyzwanie? W takim razie pospiesz się i zasubskrybuj nasz kanał. Na multido czeka na ciebie więcej smacznych wyzwań, zabawnych historii i śmiesznych postaci. Do zobaczenia, pa pa!